Witam Was w filmie, w którym razem z moim przyjacielem Lepkiem oraz Karolem przeszliśmy Minecrafta na najtrudniejszym datapacku, jaki udało nam się stworzyć. Naszym celem jest przejście gry, lecz nie będzie to takie proste, bo mamy ograniczoną przestrzeń do poruszania się. W dodatku zrespimy się w losowych miejscach, nie będziemy mieli dostępu. To utrudni nam grę, bo nie będziemy mogli od razu się spotkać, a żeby zdobywać punkty i więcej miejsca do poruszania się, musimy zabijać moby. Każdy mob to jeden punkt, a jeden punkt to jeden blok. Również możemy kopać surowce, co również da nam ten punkt. Nie przedłużam, lecimy z tematem. Zaczynam za trzy, cztery, dwa.
Poczekaj! <laughs>
Dodam to na końcu. Dobrze, jeszcze raz.
Nie!
Trzy, trzy, dwa, jeden.
Stop! Stop! Mm-mm. Nie! Zatrzymaj! Zatrzymaj! Gdzie jest Karol?
Gdzie jest Karol?
Gdzie, o gdzie?
Tak wyglądały nasze pierwsze minuty. Ja to skrócę. Koń, koń, tutaj podejdź. Wsiądę na ciebie i będę na siądę. Czemu im się nie poruszają nogi?
To... Dawaj. Kolejne nasionko.
Czekaj, tutaj jestem. Tylko nie wrzuć mi do
Czekaj. Wziąć większy rozpęd.
Chyba.
Enderman! Popatrz mu się w oczydła.
Gdzie jest? Popatrzyłam mu się w oczy. Po zdobyciu pierwszego drewna zaczęliśmy planować zrobienie mob plantera.
Yo.
Czemu nie mogłem cię uderzyć? O, mogłem. No ej.
Czemu?
Dobra, jestem.
No. Słyszałeś, co mówiłem?
Nie słyszałem. Znaczy słyszałem o tych N P T.
No.
Czekaj, jak włączało się FreeCama w Modrinthie?
E, w sensie, jeżeli, zależy, czy masz moda na to.
A tak, faktycznie zapomniałem, że nie mam. A.
Modrinth nie ma jakiejś wbudowanej opcji włączenia precama.
Czekaj, a mamy tutaj kowala. W tej wiosce?
Nie wiem, może.
A w sumie po co mamy iść do kowala? Przecież mamy. W tym odcinku to na tyle. Oczekujcie kolejnych części.